W tym momencie czuję się zadowolony i dumny z naszej drużyny, że po ciężkim okresie przygotowawczym daliśmy radę zdobyć medal. Wiadomo, jest pewien niedosyt, bo przyjechaliśmy tutaj jako mistrzowie świata, ale też napawa mnie to dumą i optymizmem na przyszły sezon.
Jestem zadowolony. Jestem szczęśliwy, wyjeżdżam stąd spełniony. Zrobiliśmy kwalifikację olimpijską, zrobiliśmy medal Mistrzostw Świata do tego. Przyjechaliśmy tutaj jako obrońcy tytułu, ale nie uważam tego za jakąś porażkę, brązowy medal. Medal jest medal i jest nad czym pracować. Nasza osada pokazała charakter po raz kolejny i tego się trzymamy.
Trzeba się cieszyć, bo zrobiliśmy minimum, kwalifikacje. Jest medal, także uważam, że te regaty pomimo naszych problemów wcześniejszych i tak zakończyły się, można powiedzieć, nie sukcesem, ale jesteśmy zadowoleni z tego wyniku.
No na pewno jest niedosyt i jest też radość. Zdobyliśmy brązowy medal Mistrzostw Świata, więc naprawdę fajny wynik. Wydaje mi się, że wyszliśmy obronną ręką z tego sezonu, bo tak jak już wspominałem, to nie był dla nas lekki sezon, było kilka przygód już od samego początku, tak więc wydaje mi się, że naprawdę jest to dla nas fajny wynik i możemy być naprawdę z tego dumni.